Lucyfer prezent nam zafundował, sieć komórkową w piekle zmajstrował. Jak tam z zasięgiem? No, proszę, proszę. Napiszę, taniej, SMS za 2 grosze. Odwaliłem niezły popis. Rokita. A teraz dam wam coś, bracia, na spanie, by wam nie w głowie było wstawanie. Mam tu magiczną taką pałeczkę. Czuję, że pośpią dłużej troszeczkę.
Halo, pasterze, wstawać wam trzeba! Co ty wyprawiasz na wielkie nieba? Chcesz skrzywdzić braci swoich, pasterzy? Któż do Betlejem wtedy powierzy? Lecz ja cię, bratku, jakoś kojarzę. Pamięć mam świetną, pamiętam twarze. Rączki więc w górę, obróć się, spytam. Ktoś ty, zobaczmy. Diabeł Rokita? O wielkie nieba, alarm, koledzy! Pośród pasterzy są z piekła szpiedzy. Mam tu Rokitę, chciał skrzywdzić ludzi, aby się nie miał żaden z nich zbudzić.
Powiedz, kto nasłał ciebie w tej dobie. Imię, nazwisko?
Nic wam nie powiem.
Nic nam nie powiesz, a to ciekawe. Archanioł Gabriel w tym to ma wprawę, że krąży w czasie bez żadnej szkody. Przynieś nam, bracie, święconej wody. Skocz kilka wieków, kropidło przynieś, wnet pożałuje diabeł zawiny. Szybko my z tobą się rozprawimy. Po prostu zaraz ciebie ochrzcimy.
Nie, błagam, powiem, wydam przyczynę, lecz mnie nie czyńcie chrześcijaninem. Lucyfer kazał mi ich tym zdzielić, aby się ludzie nie dowiedzieli, że Chrystus na świat przyszedł w Betlejem, aby nie mieli ludzie nadziei. To przecież oni tę wieść rozniosą, w całej krainie radość rozgłoszą. Tak to przez nich wiara rozkwitnie. Miało ich nie być i problem zniknie.
Dobro wyśmiewać i poniewierać, niszczyć wartości, grzech popierać, równouprawniać też wstrętne związki. Oto są w skrócie me obowiązki. A, jeszcze jedna jest tu klauzula. Zabić trzech mędrców idących do króla. Więc jak widzicie, mam lekkie życie. Wyborów nie ma, mnie nie zmienicie. Jakem ja Herod, lubię być królem. Lubię też złoto, władzę w ogóle. Uwielbiam także być wszystkich panem. Jedno mnie wnerwia, moi poddani. Gdybym mógł, wszystkich bym dziś wytracił. Lecz na kim bym się wtedy bogacił? A więc niech już żyją, wszystko do czasu. Co tam? Jak ja nie lubię hałasów. Co tam się dzieje? Do mnie tu straże. Ochrona moja, wierni dresiarze. Co za hałasy? Co to ma znaczyć?
Jakich trzech typów chcecie zobaczyć?
Królu.
Co królu?
Masz do mnie królu mówić, idioto.
A, spoko, spoko.
Spoko co?
No, spoko, królu.
No. Byliście kiedyś z dzień jeden w szkole? Zresztą nieważne, ja durniów wolę. A teraz odejść mi stąd, prostacy, i weźcie prysznic.
Weźcie prysznic? Ty, co to znaczy?
Ja nie wiem, ja nigdy w szkole nie byłem, bo pakowałem, mięśnia ćwiczyłem.
Zaraz no, durnie, coście gadali? Jacyś trzej ludzie na mnie czekali.
No są tam, stoją i ciągle czekają.
I takie śmieszne czapeczki mają, takie jak twoja, królu.
Takie jak moja? Na wielkie piekło, to są korony. To trzej królowie jadą w te strony. To ci, co piekło ich każe zgładzić? Zaraz się dowiem. Ruchy, wprowadzić.
Nie bądź lamus, człowieku, szanuj rodziców starszych czy wszystkie spod ludzkie wartości. Powiedz, czy nie dości ogólnej złości, chamów i drani, co plują na chodnik, brakiem kultury.
O Boże, goście, spieszę powitać. Cieszę się, żeście chcieli zawitać. Lecz cóż sprowadza w me niskie progi?
Bądź pozdrowiony, Herodzie drogi, żeśmy ze wschodu tu przyjechali, gwiazda nas wiodła, lecz znikła. Dalej jak jechać, nie wiemy wcale.
Ty swoje państwo znasz doskonale. Do króla królów pokaż nam drogę.
Do króla królów? Tak, tak, pomogę. Co prawda oprócz siebie nikogo takiego nie znam, lecz służę drogą.
Ale dobra, pokój ziom, ucz się kochać. Nie bądź przykrym, złym frustratem. Życie nie musi być dramatem. Chciwość, złość, spisz na stratę.
Słuchajcie, durnie, iść za królami. Zarżnąć ich, kiedy tylko będziecie sami. Jak tylko wyjdą z Jerozolimy. Zrozumieliście wy, głupie syny?
Tak jest, o królu, zrobim to cicho.
Mamy bejsbole, nie będzie krzyku.
I pochowajcie gdzieś potem trupy. A co znajdziecie, to wasze łupy. Lucyfer kazał zabić trzech króli, więc ja to robię. On mnie przytuli i awansuje na księcia piekła. Ach, perspektywa ta mnie urzekła.
Ej tam, króliki, koniec wycieczki. Herod was kazał zwolnić troszeczki.
Bo wkurzyliście szefa naszego, trzeba zapłacić za to kolego.
Panowie, chamstwo! Zawsze tak macie, że ordynarnie bójkę wszczynacie?
No dobra, kulturalnie zaczniemy w cytacie. Kurna, króliki stać. Ogień macie?
Nie mamy, synu, bytów palenie, niszczy wszak płuca, no i krążenie. Ministra zdrowia rada jest taka. Nie pal, bo umrzesz wcześnie na raka.
A co do bójki, chcieliście sami, my, króle wschodu, karate znamy. A w sumie bójki to my kochamy.
Pastuszkowie, przybywajcie, Jemu pieśnie przygrywajcie, jako Panu naszemu. My zaś sami z piosneczkami za wami pospieszymy. A tak tego maleńkiego niech wszyscy zobaczymy. Jak ubogo narodzony, płacze w stajni położony, więc go dziś ucieszymy. Naprzód wtedy niechaj wszędzie zabrzmi świat wesołości, że posłany nam jest dany Emanuel w niskości. Jego wtedy przywitajmy, z aniołami zaśpiewajmy, chwała na wysokości.